Numer jedenasty. Nasz mistrz. Nie baśń to stara, ani mit dawny, nie bardów sen, ani wizja proroków, nie fakt wywiedziony przez mędrców sprawnych z lat niepamięci przeszłości mroków. Jest on pomocą słodką i czułą, nie mniej obecną niż dawniej, realną. Wiara ma nadal swą Górę Oliwną, a Galileę miłość ofiarna. Cudowna moc Jego zbawiennej szaty przy naszych bywa łożach boleści. Pana się dotknąć staramy zatem, by znowu być bliżej doskonałości. O drogi Zbawco nas wszystkich, Panie, Boży Chrystusie błogosławiony, Twój wpływ nam znany, Twoje słyszymy wołanie, Twój wzór jest dla nas niezastąpiony. Choć słuch nasz słaby i wzrok nas myli, choć każdy Cię chwali tak, jak jest w stanie, choćbyśmy dobrze lub źle widzieli, Tyś Światłem, Prawdą i Drogą, Panie. Nasz Przyjacielu, Mistrzu i Bracie, jak mamy Ci służyć, Panie na niebie? Nie w nazwie, formie się kochasz, ni szacie, my naśladować winniśmy Ciebie. Ty posłuszeństwa chcesz, nie ofiary. Czyny zaś głośniej mówią niż słowa. W prostej ufności są nasze filary, które stracono przy czczych rozmowach.